Manko, Nie wybierz złego pudełka challenge.
Dzisiaj mamy trzy, dwa, jeden, zaczynamy.
Runda pierwsza, która wybiera, to chodź Lila. Podnosisz tylko pokryweczkę. Czy Anastazja bierz drugą?
Ble.
Czekajcie, ja pokażę.
A ja mam ciasteczko.
Dobra, jak Lila spróbuje, to powiemy, co to jest.
Ble. Co to jest?
Musisz całą łyżkę naraz wziąć i zjeść. Tak, dasz radę.
Nie, całą nie. Nie dam.
To kończymy challenge.
A co to jest? Ja chcę się wiedzieć.
Musztarda z pistacją.
Co?
<laughs>
Co?
No próbuj.
Mmm.
Co?
Polecam.
Ja nie polecam.
Może ci zasmakować.
Ktoś odlicza?
Trzy, dwa, jeden, ogień.
Ja połknęłam.
Dobre?
Tragiczne.
No dobra, to wracamy na rundę drugą. Anastolinek, w drugiej rundzie ty wybierasz pokryweczkę do góry od razu.
Co to jest?
O, mochi.
Mochi.
<laughs> Mochi, ba, mochi, mochi.
O smaku herbaty tajskiej chyba.
Ba, bala, bala, bal, bal, tym.
Bubble tea.
Tak, babek.
No.
Tata, to to nie umiem.
Tak. Dobra, to smacznego. Co wzięłaś naraz?
Hmm?
No to jedz.
Łknęłam. I mi spadło od razu. Ja nie mogę połknąć. Nie mogę połknąć tego od ręki.
Co, dobre mochi?
Tak, to będzie mi spadło, jak dzieci nie połknęłam.
Tylko ja teraz pytałem Lilę.
Aha.
Czy dobre mochi? <laughs> Dobra, to wy sobie przegryźcie i wracamy zaraz z kolejną rundą, tak?
Ale nie mogę połknąć.
Dobra, Lila, trzecia runda należy do ciebie.
Fasolki.
Fasolka różnych smaków.
To tu jesteś jak...
Zielki.
No to jednego musisz zjeść, Anastazja, a ty... Anastazja, yy, Lila losuj.
Nie mogę wyjąć.
To zakręć po prostu.
Żółte.
No, czyli albo ta łamarnica, albo banan.
Dobra, wziąłem taką dużą.
Dobrze. Zaraz zobaczymy.
Chyba pamiętam, że jaśniejsze były banany.
No, zaraz się okaże.
Ale nie wiem.
Mam tą małą.
Tego musisz zjeść, nie możesz wypluć, nie?
Dobra.
Mam małą. To małą, malinkę mam.
Dobrze.
Banan.
Dobra, to, to by się poszczęściło.
A mam tego.
I wracamy z kolejną.
Nom, nom, nom.
Mamy czwartą rundę i Anastazja wybieraj.
Ostre, a ja mam ciasteczko.
Opakowania podobne. Trochę zawartość się różni.
Nie kocham tego.
Lubisz ostre?
To jest sweet chili. To nie jest takie najgorsze. A ty musisz chociaż wziąć gryza.
O, a takiego małego.
Ciasteczka. To masz pokazane, gdzie otworzyć. No i rozrywaj. I teraz z boku pójdzie. Dobra, możecie próbować. Nie, normalnie, nie jest aż taki ostry. Ty lubisz ostre, zobaczysz, możesz zjeść nawet pół, jak chcesz.
A nie od te.
No to słodka papryka, znaczy sweet chili.
Nie polecam mi to.
A ja próbowałem i polecam. Jak ktoś lubi sweet chili, ten sos, to smakuje bardzo podobnie. Dobre ciasteczko?
Oko mi spadło.
Dobra, to wracamy na rundę piątą. Runda piąta i Lila możesz wybierać. Smacznego.
Co to jest?
Chrzanik.
Ble.
A ty musisz wziąć sobie trochę tych kuleczek.
A, przepraszam. <laughs>
No to próbujcie. Lila, trzy, dwa, jeden, start.
No. Polecam.
Dobry?
Dobra, po chwili jest ostry, to trochę lepszy, bo, bo na początku jest słodki. Taki dziwny strasznie.
No dobrze, to wracamy na rundę szóstą. Sulinak, wybieraj.
Oh my god, Doritosy!
Znów pojedynek słodkiego z ostrym.
Co to jest za śmierdzące?
Chcesz chipsa?
No spróbuj.
Ładnie pachnie jak cynamonka.
A ja mam pecha?
Gryza masz chociaż, nie.
Ja mam pecha? To ja mam. Drama. Żeby mi trzy, cztery i trzy.
Lecimy.
Jest takie złe.
Mm, nom. It's takie złe. No dobra.
Nie jest takie złe.
Jak Lila? <laughs> Dobra.
Ty to, ty to zapach jest dziwny.
I teraz runda szósta?
Mm-mm.
Siódma już?
Mhm.
Uuu.
Mhm.
Kto teraz wybierał?
Naska?
No tak, to siódma, bo nieparzyste jest Lila.
Głosowałaś? A, dobra.
Runda siódma, Lila, możesz od razu wybierać.
Jakiś chips.
Le.
Jakiś tajemniczy chips.
Pringles o smaku cebuli i śmietany.
A, no to dobra.
Czyli zielone Pringles.
O, no to fajnie.
Daj ci pomogę.
Niemiłym
No możecie zjeść. Ale całe, Anastazja, całą łyżeczkę, tak.
piciem.
To zjedz i weźmiesz picie. Ale pogryź to od razu i połknij. Dobre? <laughs> Jednak wybieraj.
Ble.
Sok z buraka z jabłkiem, a ja mam takie picie.
Nie. Nic tam nie ma.
Gotowe?
Nie. Nie.
To trzy, dwa, jeden, start.
Tam jest sok malinowy.
No jeszcze troszkę musisz to wypić. No nie jest takie straszne, nie przesadzaj. To jest sok z buraczka, jak zupa, jak barszczyk.
No, dziecko to oko.
Dobra, ulubiony smak Anastazji?
Nie, nie będę najgorszy.
Naska poleca barszczyk.
Ja potwierdzam, że jest dobre, bo wypiłem całą buteleczkę, tylko trochę nalałem Anastazji.
Naska poleca barszczyk. <laughs> Taki pyszny.
Chyba się zamienia w jakiegoś Transformersa.
<laughs> Taki pyszny, że aż ją wykręca.
<laughs> Dobra, wracamy zaraz na rundę numer dziewięć.
Bo nigdy takiego pysznego nie piłam.
Lila, twoja runda, dziewiąta.
Dziękuję.
Rogalik.
Nie, dziękuję. Dziękuję.
Ostra papryczka.
Serio?
Jalapeno.
Nie, nie, tego już bardziej nie lubię.
Kawałeczek. Kawałeczek ci dam tylko. Pokaż, Anastazja, jak malutko ci dałem. Ale pokaż. No taki kawałeczek. No pogryź i połknij po prostu. Żyjesz? Dobra, to idziemy do ostatniej rundy teraz.
Teraz mi się zabicie.
Mam ostatnią rundę i Anastazja, decyduj.
Proszę.
Nie.
To masz, Anastazja, czekoladę z ketchupem? A,
Nie.
a ty masz żelka o smaku gumy balonowej.
No świetnie.
No dalej, to nie jest takie straszne.
Jedź to.
Dodatkowo Garfisia włosy.
No, włosy Garfielda są w cenie. On cały czas bierze udział z nami w nagrywaniu, zrzucił mi poduszkę. Chciałem sobie tu siedzieć do nagrywania, a to nie wyszło. Dobra, dziewczyny, wybieracie, co wam smakowało najbardziej? Anastazja? Czy było najsmaczniejsze?
Ten, no,
A ty, Lila?
Ten, co, te picie chupa chups.
ale ja to, to, to ten, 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 no to, jak, to pierwsze, co ja brała, co drugiej. Miałam, jak Lila była,
Te, ten, te takie siup. Te taka...
Żelek ten w tym? A co najgorsze?
Ee, ee, musztarda z pistacją.
Pistacją? A ty? Co najgorsze? Chyba kimchi, jalapeno, musztarda, e, ketchup.
to Kacia cieczko.
Z... Nie, jedną rzecz, Anastazja, najgorsza. To ci najmniej smakowało. E, chyba kim, te kim, nie kimchi, tylko to było co?
Imbir.
Imbir. Chyba ten różowy, nie, bo aż cię cofnęło.
Taki... Albo barszyk, że taki pyszny był, że się wykręcało.
Ale nie, bardziej ją cofnęło po imbirku. Różowym. Chyba najgorszy imbir był, co? Najbardziej ci tak, to różowe. No to. Tak? No, tu jestem z kamerą, a ty tam.
No, nie możecie o tym mówić, bo tak mi robicie.
To w tym odcinku to już na tyle.
To jest na tyle, nie zapomnijcie o łapach w górę, trzymajcie dzwoneczek, buziaczki, serduszka, pa!
Nie zapomnijcie o łapkach w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, buziaczki, serduszka, pa!